Obiecywał pan przecież jako polityk startujący w kampaniach wyborczych różne rzeczy. Nie mówię, że gruszki na wierzbie, ale prezenty dla narodu.
O nie.
Jak pan chce rządzić, to ja mam kilka prostych pytań. Wysokość podatków?
Mniej więcej w tej chwili sto dziesięć złotych od każdego mężczyzny i każdej kobiety pracującej poza domem.
sto dziesięć złotych miesięcznie mam odpalać na rząd.
Tak. Będzie ma tylko sześć miesięcy.
Będzie służba zdrowia darmowa?
Nie, nie będzie.
To gdzie pójdą te wszystkie emeryty stare, co to?
No jak to? No będą mieli wyższe emerytury. A ja do picia teraz nie, nie dziękuję, mam własny napój.
Herbatki?
Tutaj dziękuję bardzo. I to jest bardzo dobry miodzik.
Ja spróbuję, ale nie jestem koneserem, to się w szklankach pije.
Ale to jest bardzo dobry miodzik, naprawdę.
Ju!
Już?
Ju! Bo może nie będzie dobry, a będę musiał wypić cały.
No dobrze. No, będzie pan musiał, nie ma rady. No.
Staropolski miodzik?
Staropolski miodzik, to bardzo dobry firmie. Tu nie, tutaj się nie, nie wolno reklamować, tak?
Słodziuśki. Zaprosiłem pana dzisiaj dlatego, że moim marzeniem przez wiele lat, jak jeszcze y, była komuna tutaj, było, żeby nastała demokracja. No, na skróty się wtedy myślało.
No moim nie.
Demokracja zachodnia. Natomiast jak nastała demokracja zachodnia, to ja oczywiście nie pomyślałem sobie na odwrót, żeby wróciła komuna, tylko stwierdziłem, że ja bym bardzo chciał, żeby demokracja odstała. Tylko nie wiem, czy ktokolwiek, ale ja na pewno nie mam pomysłu na to, co zamiast.
Dziękuję panu bardzo serdecznie.
Janusz Korwin Mikke.
Dziękuję.
Dobre było.
Dziękuję.